Kiedy usłyszałem o tej inicjatywie, że ludzie, którzy działali w podziemiu, a którzy wówczas nie byli oficjalnie zatrudnieni, którzy nie mają ciągłości pracy, a zbliżają się do wieku emerytalnego i nie wiedzą często o tym, że te lata w podziemiu mogą im się liczyć do stażu pracy, do ciągłości pracy, no to tym bardziej uznałem, że należy to wspomóc i co najważniejsze, co najważniejsze, nie jest to żaden przywilej, nie jest to żaden bonus, to jest po prostu wyrównanie jakichś podstawowych praw. No. Byli ubecy, byli prokuratorzy wojskowi, prokuratorzy służalczy, e, którzy prześladowali opozycję demokratyczną, mają te świadczenia, mają ten staż pracy, a ludzie, którzy walczyli o Polskę wolną i demokratyczną, ich nie mają, więc e, ta inicjatywa to jest po prostu przywrócenie jakiejś elementarnej sprawiedliwości. dziewięćdziesiąt procent tych ludzi, więcej pewnie, nie robiła tego dla apanaży, dla kariery, bo jakaś to kariera się y, mogła dzięki temu rysować, wręcz przeciwnie, można było mieć kłopoty. To też jest pewnego rodzaju paradoks, no, że to życie przed osiemdziesiątym dziewiątym jakoś było prostsze. To oni byliśmy my, była walka, ludzie często właśnie poświęcali yy, i swój czas rodzinny i jakieś tam nędzne środki yy, w, w imię tejże walki. Potem, kiedy świat się skomplikował po osiemdziesiątym dziewiątym roku, nie bardzo byli w stanie się w tym yy, odnaleźć. Yy, To wydaje mi się, to nie jest tylko specyfika polska, to jest specyfika wszystkich sytuacji rewolucyjnych, gdzie, gdzie rewolucjoniści, czy najbardziej zaangażowani, czy najbardziej idealistyczni, potem, potem często sobie słabo radzą. Tym, tym lepiej, że jest ktoś, kto yy, pamięta. To jest jakieś poczucie długu wobec starszego pokolenia. Ja załapałem się na końcówkę, na, na parę lat. E, teraz, kiedy oglądałem wystawę książek wydawnictwa Pokolenie, to praktycznie chyba połowę z nich albo więcej kolportowałem na uniwersytecie, jeszcze w liceum w Warszawie. W związku z czym jakieś poczucie zobowiązania wobec tych, którzy zrobili więcej. To nie tylko jest kwestia uznania stażu pracy, ale ja, ja w ogóle uważam, że za um, działalność wtedy podziemną dla ludzi, którzy wcale się nie kierowali przyszłymi zyskami, państwo polskie powinno coś zrobić. Dotarcie do tych ludzi, no to też jest problem. Należy też ich teraz podnajdywać. Zwłaszcza myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy każda inicjatywa od razu jest krytykowana z pięćdziesięciu stron, naprawdę używam swojej wyobraźni, ale nie jestem w stanie wymyślić, jak można by tę inicjatywę zaatakować, więc tym bardziej, tym bardziej należy ją wesprzeć.